Głowa przy ziemi! Szybko! Ruchy! Już, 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 już! A! Dostałem! Lekarza! Lekarza!
Nic ci nie jest, twardzielu.
Och, centralnie w nos.
Dolly, twoja kolej.
E, tato, przecież ja już byłam.
Hmm, już byłaś?
Już była?
No okej, następny.
Dolly, gdzie ty znowu idziesz? Łap, padnij! Nie, mówię ci, widziałem, jak Sid kradł.
Okej, czas się przekonać, czy te twoje pazurki są w stanie otworzyć ten skarbiec.
Się robi.
Dasz radę! Przywołaj wewnętrznego buldoga. Nieźle! Hej, hej!
E, Sid? Sid! Sid! Co ty robisz?
Od wieków próbowałem dostać się do tego Eldorado. Moje orzeszki!
Ale ty je ukradłeś!
Wow! Wolę określenie dożywotnia pożyczka. Poza tym wcale nie ja, tylko my!
Co? Nie!
Lepiej zabiorę je do kryjówki, zanim nas namierzą.
Ej, wy tam!
Pearl.
Stać! W imieniu prawa!
Gliny nas mają! W nogi!
Co? No, no ja, ja...
Powiedziałam stać!
Ale...
Nara, sayonara! <laughs> Chyba ją zgubili.